Darmowa energia spędza sen z oczu wynalazcom różnej maści. To już drugi film, którego zawartość postanowiłem doświadczalnie sprawdzić. To wydaje się mało realne, ale jednak film ma ponad trzydzieści milionów odsłon. Zatem temat chyba poważny. Przygotowałem wcześniej wszystkie elementy, których używa tamten facet. A więc głośnik bez membrany, klucz metalowy, odcinki drutu w izolacji i lampkę. Ale moja dla pewności jest diodowa, zasilana napięciem tylko półtora wolta. No cóż, nawijam drut na klucz z jednej strony, później z drugiej. Obcinam izolację i nanoszę cynę na końcówki, aby przylutować je do blaszek głośnika. Przykładam całość do magnesu z góry. Magnes przyciąga klucz. Ja użyłem w tym doświadczeniu magnesów neodymowych, które są mniejsze, ale ich siła nieporównywalnie większa od tych, które używa autor filmu. I nakładam magnesy. Na tamtym filmie w tym momencie zapala się żarówka. Tu nic.
Ok, żarówka ma odpowiednią biegunowość, zatem przylutuję przewody odwrotnie. Dotykam do blaszki. Nic. Dla stuprocentowej pewności odwróciłem także magnesy biegunami. Nadal nic. Znowu przelutowałem końcówki przewodów żarówki. Znowu nic. No cóż. Kolejna blaga. Autor filmu produkuje je na potęgę. Zrobił sobie z tego niezłe źródło dochodu. Szkoda jednak, że to, co pokazuje, to totalna ściema.